Witam Państwa serdecznie. Dziś omówimy sobie rzeczy związane ze zjawiskami falowymi, a mianowicie zjawisko dyfrakcji i zjawisko interferencji. Kilka słów o tym powiemy. Ja do tego wykorzystam symulacje, które są udostępnione przez Uniwersytet Colorado w Stanach Zjednoczonych na zasadzie licencji, którą macie Państwo tutaj na ekranie. Link do strony, gdzie możecie Państwo przeczytać, na jakiej zasadzie można korzystać z tej licencji, oraz link do strony, gdzie można pobrać te wszystkie symulacje za darmo. To nie tylko ta symulacja, tam jest wiele, wiele innych. Sami możecie Państwo ewentualnie się tymi symulacjami pobawić. Te linki do tych stron wklejam Państwu pod tym filmem w opisie. I żeby nie przedłużać, przejdźmy już do naszego symulatora. Pierwsze, co chciałbym Państwu pokazać, to dyfrakcję. Od tego tak naprawdę zaczęliśmy nasze rozważania, od dyfrakcji. Dyfrakcja, przypomnijmy sobie, jest to ugięcie fali na przeszkodzie bądź ewentualnie na szczelinie. Bądź ewentualnie na szczelinie. Póki co nie ma tutaj żadnych barier, to jest w tym momencie. Ja w tym momencie odpalam sobie falę i widzimy, że jest to źródło fali płaskiej, czyli takiej jak na przykład moglibyśmy uzyskać na wodzie. Oczywiście fala na wodzie jest częściowo kolista, poprzeczna i tak dalej. Tutaj akurat nie chciałbym się w to zagłębiać, ale ważne jest to, że jest to fala płaska. Przychodzi nam fala płaska, jak widzimy, idealna sinusoida, jeżeli chodzi o ten wykres. Ok, ale zatrzymajmy sobie tą falę i teraz ustawmy sobie jedną przesłonę. To, co powiedzieliśmy, jeżeli chodzi o jedną przesłonę, to efekt dyfrakcji jest widoczny dopiero wtedy, kiedy ta przesłona, którą tutaj mamy, jej szerokość jest proporcjonalna do długości fali. To znaczy, ja sobie zatrzymam w tym momencie, odpalimy sobie graf i sprawdźmy w takim razie, ile wynosi długość fali dla takiej fali, którą my tutaj mamy. Długość fali około jest to 2,6 cm. Możemy to sobie zapisać, 2,6 cm. Ja tego nie będę bardzo zmieniał, więc to sobie zostawimy. Tak, to sobie zostawiamy. Ok, czyli mamy 2,6 cm, to jest mniej więcej długość naszej fali. A ile wynosi w tym momencie przesłona? Jak widzimy, 2,5 cm. Czyli jest porównywalna, długość fali jest porównywalna z tą przesłoną. No i w takim razie włączmy sobie i zobaczmy, co uzyskujemy. Nie jest to efekt aż tak ładny, jakbyśmy chcieli, ale zobaczmy, że za Za tą przesłoną pojawia nam się fala kolista. Tego nie będzie widać niestety na tym grafie. Jak widzimy, fala po prostu przechodzi, czyli nie zmienia się jej energia, ani długość fali, ani nic takiego. Zatem to wszystko jest tutaj zachowane, jeżeli chodzi o przejście przez tą szczelinę. Tak? Energia się przedostaje, nie ma żadnego magazynowania, ani powstawania energii, to jest dosyć istotna, istotna rzecz. Natomiast jej kierunek, tak, zmienia się, dlatego że kierunek w tym momencie, w tym miejscu jest w tą stronę, natomiast tutaj jest tak, tu jest biegnie fala w tym kierunku i tak dalej. Czyli tutaj już jest fala kolista, tak, bo rozważamy to w dwuwymiarze, więc jest to fala kolista. Ja sobie jeszcze raz zapiszę, że jest to 2,6 cm, bo muszę o tym pamiętać. Tak? Mogę oczywiście tutaj sobie przesłonę przesunąć i zobaczyć, że na przykład zaraz przy wyjściu możemy mieć falę kolistą, a muszę włączyć, przepraszam, tak? I widzimy tutaj daleko będziemy widzieć, ale co to też wspominałem o tym, że daleko od źródła dyfrakcji możemy mieć do czynienia z falą płaską, czyli fala płaska, zobaczmy tutaj właśnie to się dzieje, tak? Im dalej, tym bardziej wypłaszcza nam się czoło fali, tak? Wypłaszcza nam się czoło fali i obserwujemy, dalej byśmy obserwowali falę płaską. Ok, no to mamy w takim razie, ja wrócę może do tej pozycji równowagi, a nie mogę tego przesunąć, kiedy ta woda płynie, więc niech ona sobie dalej płynie. Ok, a zobaczmy, co się stanie w momencie, kiedy ja będę zmniejszał tą wielkość, która jest tutaj, tak? Bo my powiedzieliśmy sobie, że jest to 2,5 cm i faktycznie tak to jest, więc możemy sobie w tym momencie zmniejszać tą wielkość szczeliny. Co się dzieje, kiedy zmniejszamy wielkość szczeliny? Uzyskujemy efekt, że coraz mniej fali przechodzi na drugą stronę, ale zaczynamy dostrzegać pewien niepokojący efekt. Ja może jeszcze raz gdzieś go tutaj, o jest, o, było przez chwilę widać. Może mi się znowu uda, albo może o, włączymy tak i może mi się uda go wyłapać. No chyba nie, no ale był przez chwilę widoczny. O.
No nie, teraz już jest dosyć to ładnie widoczne. Przy zmienianiu, tak, to widać. O, przy zmienianiu to widać, ok. No to o to mi chodzi, żebyśmy to zobaczyli. To jest potwierdzenie tej drugiej części dyfrakcji, bo pierwszą sobie powiedzieliśmy, że kiedy jest szczelina, to fala przez nią przechodzi. Jeżeli ona jest dostatecznie szeroka, ta szczelina, no to wtedy mamy tak naprawdę, przechodzi nam fala płaska, ale jeżeli już jest ta długość fali porównywalna ze szczeliną, no to pojawia nam się za tą szczeliną fala kolista. I to sobie zauważyliśmy. Natomiast jest tam druga część zawarta, że również taka dyfrakcja może zajść na przeszkodach. I taką przeszkodą jest choćby nawet krawędź tej naszej szczeliny, która jest tutaj. I tutaj widzimy, w momencie, kiedy ja przesuwałem, tego nie było widać, kiedy fala normalnie przechodzi, bo ten efekt jest znikomy, natomiast w przypadku ruchu widzę, że ta symulacja to wychwyca. Widzimy, że tutaj powstaje nam fala kulista i tu nam powstaje fala kulista i ich źródła są właśnie w tych miejscach, czyli to jest źródło tej fali kulistej, a to jest źródło tej fali kulistej. Tak? Tutaj fala przechodzi, tak? Natomiast tutaj również dochodzi do dyfrakcji na tych krawędziach. I to jest też ten efekt, który ja mówiłem, że on przy krawędziach jest bardzo niewielki, tak? Jeżeli mielibyśmy bardzo daleko od siebie te krawędzie dwie, to tak naprawdę tutaj moglibyśmy w ogóle tego nie zauważyć. Jeżeli długość fali jest naprawdę spora, to praktycznie w ogóle tego nie zauważymy, tego efektu. Tutaj widzimy go ze względu na dodatkowy efekt interferencyjny, ale o tym to za chwilę sobie jeszcze powiemy. Tak? Jeszcze sobie powiem. Więc niech to sobie już, o, muszę wyłączyć, niech to sobie już leci tutaj, tak, kiedy, o, tu widzimy, że tu to idzie sobie, tak, a tu już powstaje fala kulista. Ja już chyba na 0,5 cm mogę to co najwyżej zmienić i tylko tyle. Zobaczmy w takim razie, co się stanie, jeżeli zmniejszymy częstotliwość naszej fali. Co to oznacza zmniejszyć częstotliwość naszej fali? To znaczy ni mniej, ni więcej jak zmienić długość fali, dlatego że jeżeli zmieniamy częstotliwość źródła, to zgodnie z równaniem, które sobie podaliśmy na prędkość naszej fali, będzie musiała zmienić się długość fali. Tak? Ja teraz zrobię w ten sposób, że spróbuję tak dobrać Tak dobrać częstotliwość, aby jej okres wynosił około 1 cm. Czyli cała długość fali, żeby się mieściła w tej jednej kratce. Nie wiem, czy mi się to uda, bo nie testowałem tego. Zobaczymy na maksymalnej, jak to wygląda. Maksymalna to jest od tego, tu mamy, przechodzi do tego, czyli mniej więcej 1,7, 1,8 przy maksymalnej częstotliwości, tak? To jest długość fali mniej więcej, tak? Czyli 1,7 cm, czyli zmniejszyliśmy długość fali w tym momencie, ta informacja mi się przyda. Wyczyśćmy sobie tylko ten ołówek i teraz zobaczmy. Zwiększmy sobie w takim razie to do 2,5 cm i puśćmy sobie naszą falę. Zobaczmy, co się stanie. Tak? To, co powiedziałem, że teraz przesłona, no ona jest bardzo blisko. Blisko jest tego efektu dyfrakcji, natomiast no jest większa od długości fali, więc praktycznie za tą przesłoną, za tym otworem widzimy no niemalże falę płaską w tej części, no tutaj jest fala kulista, tak? Fala kulista, tu są zwiększone te efekty dyfrakcji na krawędziach, o których mówiłem, tak? I dlatego tutaj się pojawiają fale kuliste, natomiast tutaj jest dopiero. Natomiast teraz, kiedy sobie będziemy się zbliżać, tak? Zmniejszać, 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 to zobaczmy, że będzie nam się tutaj teraz już pojawiła piękna fala kolista, przepraszam, tak? Za tą przesłoną, bo długość fali jest dokładnie równa, znaczy inaczej, szerokość tej przesłony jest dokładnie równa długości fali i mamy idealną falę kolistą. Tak, gdybyśmy popatrzyli jeszcze na ten graf, zobaczmy, tak, tutaj widzę, że zmienia się jej energia. Dlaczego się zmienia? Zmienia się energia? Dlatego, że część fali, jaką niesie ze sobą energia, odbija się i wraca w tym kierunku. Tak? Tutaj akurat tego symulacja nie pokazuje, co się dzieje dalej z tą energią, bo ta fala odbita, to jest, zakładamy, że ośrodek gęstszy, zmienia się faza, powinna tutaj ze sobą interferować, sama ze sobą ta fala powinna interferować i pojawić się tak zwana fala stojąca, o której sobie jeszcze nie rozmawialiśmy, ale o tym będziemy sobie rozmawiać, dlatego już to uprzedzam. Więc część energii wraca, że tak powiem, w kierunku źródła i tylko część energii przechodzi w tym kierunku, dlatego mamy spadek energii tutaj po tej stronie. Tak? I znowu, gdybyśmy zmniejszali, to tak naprawdę robimy co? No zmniejszamy nic innego, jak zmniejszamy ilość energii, jaka przechodzi, tak? Jaka przechodzi przez ten otwór, więc tutaj automatycznie jest część energii rozpraszana I dlatego tutaj mamy, ale dalej powstaje nam fala kulista i tutaj już widzimy, że tak jak wcześniej mieliśmy falę kulistą w taki sposób, o może ja to wrócę do tego 1.7 ustawienia, 1.7, tak, zobaczmy, w jakich ramionach, że tak powiem, powstaje ta fala kulista, tu i tu. Tak? Natomiast jeżeli teraz sobie zmniejszymy maksymalnie szerokość tej przesłony, tak, to zobaczmy, że fala kulista tak naprawdę rozchodzi się niemal na całej powierzchni za przesłoną, tak? To też jest taki efekt, który jest dosyć ciekawy, jeżeli chodzi o tą dyfrakcję. Ok, zatrzymajmy to sobie, zatrzymajmy wodę, wyczyśćmy sobie ekran i teraz to, co chciałbym Państwu pokazać, to jeszcze tą samą opcję, ale z dwoma przesłonami. A może inaczej, może za chwilę przeskoczymy do interferencji, a to będzie dobry wstęp. To, co mówiłem, jak uzyskać źródła spójne w symulacji, to możemy pokazać. Źródła spójne, czyli mamy tak naprawdę jedno źródło fali płaskiej, która ulega dyfrakcji na tych dwóch szczelinach. Tak? Dostosujmy sobie te szczeliny, żebyśmy mieli je porównywalne z długością fali. Tak, tutaj jeszcze mamy separację pomiędzy środkami tych szczelin, więc ich na razie nie zmieniajmy. I zobaczymy, jak to wpłynie tak naprawdę na obraz, który oglądamy. Ja dla pewności chciałbym to maksymalnie skręcić w tym kierunku, ale jeszcze chciałbym pokazać, jak ta fala płaska przechodzi. Tak? Czyli puszczamy wodę, dochodzi nam fala płaska o długości fali około 1,7 cm. Powstają dwie fale kuliste za ekranem i one w tym miejscu ze sobą interferują, co widzimy w taki tutaj ładny, elegancki sposób. Jeżeli to przesuniemy maksymalnie, to będziemy widzieć tak naprawdę, co się dzieje, gdybyśmy w tym miejscu sobie ustawili ekran, jaki obraz do nas dojdzie, tak zwany obraz interferencyjny. I w tym momencie to właśnie widać. Ja sobie jeszcze pokażę graf i zobaczcie Państwo tutaj, jak to wygląda, tak? Jak to wygląda. Jeżeli to puścimy, tak? Tutaj następuje przejście przez szczeliny, tak? I tu dalej fala biegnie. Tu zresztą już widać to elegancko. Zobaczcie Państwo te dwie linie, tak? Które mówią nam o wygaszeniu fali. Tak, ja je tutaj zaznaczę, że one mniej więcej biegną w tym kierunku. Tutaj na tej linii jest wygaszenie fali, tutaj jest wzmocnienie maksymalne fali, tutaj jest wzmocnienie maksymalne, a tutaj już jest też efekt wygaszenia, tak? Czyli to jest ten efekt interferencyjny, o którym ja mówiłem, za dwoma szczelinami. Natomiast co się stanie, kiedy zmienimy odległość, oj, muszę wyłączyć, przepraszam, odległość między środkami. Tutaj już mamy do czynienia, widzę, z jedną, ale zwiększmy je sobie. Co się stanie z obrazem interferencyjnym? Tak? Tutaj jest trochę zamieszania, tak, już ze względu na zmianę tego. O, i zobaczmy. Powstają nam tak naprawdę dwie rozseparowane od siebie fale kuliste, w tym miejscu one powstają i one interferują dopiero w miejscu, gdzie kolejne czoła fali się spotkają. I zobaczmy, że ten kąt wygaszenia jest teraz zupełnie inny. Wcześniej mieliśmy bardziej taki stożkowaty, tutaj mamy bardziej tak naprawdę te linie do siebie niemalże, no może nie, że równoległe, ale są one na pewno pod mniejszym kątem do siebie ustawione niż wcześniej. Tak? Także to też jest taki efekt interferencyjny, jak to wygląda, jak układają się te prążki interferencyjne na naszym ekranie. Na naszym ekranie. Ok, to tyle jeżeli chodzi o dyfrakcję i o dyfrakcję połączoną z interferencją. Przejdźmy sobie tak naprawdę już do samej interferencji. Ja to po prostu w tym momencie wyczyszczę wszystko i tu zobaczcie Państwo ponownie. Mamy źródło z jednej fali kolistej, tak? Mamy falę kolistą, a tu mamy źródło drugiej fali kolistej. I w wyniku tych działań, jak sobie jeszcze też odpalimy graf, dochodzi nam do interferencji. I tu będzie widać elegancko obraz interferencyjny na tej samej zasadzie, jak to było wcześniej, tak? Czyli teraz mamy dwa źródła no, spójne, one są ze sobą spójne, bo jest to symulacja, więc możemy je idealnie dobrać, że są spójne i powstaje nam obraz interferencyjny. Prążek ten zerowego takiego wzmocnienia, tak go nazywamy, tak? Tu mamy wzmocnienie i tu mamy wzmocnienie, natomiast ja sobie zmienię kolor i może zielonym zaznaczymy sobie wygaszenie, tak?
O, i mamy wygaszenie. W tym miejscu w ogóle nie ma fali, w tym miejscu ośrodek się w ogóle nie wychyla, tak? W ogóle się nie wychyla. Tutaj mamy amplitudy, tu mamy częstotliwości, nie będziemy tak naprawdę nic z tego zmieniać. Natomiast możemy zmienić, zobaczcie Państwo, separację, czyli to, co zrobiliśmy wcześniej, czyli zmienić odległość między tymi przesłonami. Teraz też sobie je zwiększymy, tak? I zobaczmy teraz, jak będzie wyglądał obraz interferencyjny, tak? O, i widzimy wyraźnie to, co wcześniej ja podawałem. Weźmy sobie jakiś taki kolor, żeby to pokazać, gdzie są wygaszenia, tak? Czyli te wygaszenia są teraz bliżej, bliżej siebie. Im dalej będą od siebie w takim razie źródła tej fali, to będziemy mieli, Ok, wracamy. Przepraszam Państwa za drobne problemy techniczne. Czyli to, co mówiłem, jeżeli rozseparujemy, im dalej od siebie odsuniemy źródła fal spójnych, tym interferencja będzie zachodzić pod różnymi kątami. I to jakby jest podstawa do konstruowania w ogóle siatek dyfrakcyjnych i tak dalej, ale to jakby nie ma teraz znaczenia, dlatego że o siatkach dyfrakcyjnych jeszcze będziemy sobie mówić przy okazji widm fal elektromagnetycznych, ale na przykład gdzie to jest wykorzystywane? W falochronach. Jeżeli w odpowiedniej odległości od siebie rozstawimy betonowe słupy, które są na dnie zakopane, to fala taka, która wchodzi, sztormowa, zaczyna ulegać dyfrakcji na tych słupach, a następnie w wyniku interferencji się wygasza. I im odpowiednia odległość sobie ustawimy tych słupów od siebie, tym zobaczmy, że możemy tak naprawdę zmniejszyć ten kąt wygaszenia i możemy to zrobić w ten sposób, że wygaszenie będzie obejmowało dany obszar linii brzegowej, który nas interesuje, aby w tym obszarze te fale wygasić. I to jest taki właśnie przykład choćby na takiej prostej symulacji. I to tyle, jeżeli chodzi o zjawisko interferencji i dyfrakcji. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.